Cześć, na początek tego filmu tak trochę się wtrącę, bo chciałam coś ogłosić. Mianowicie to jest informacja tak naprawdę dla tych z Was, którzy zawodowo zajmują się makijażem bądź chcą w tym zawodzie pracować. Chciałam poinformować o tym, że rozpoczęłam zapisy na kolejną edycję, już siódmą właściwie, szkolenia online w temacie makijażu wieczorowego, gdzie pokazuję, jak wykonuję makijaż na klientce. Jest to akurat temat makijażu, gdzie wykorzystuję cienie matowe. Pokażę, jak tworzyć takie miękkie przejścia między cieniami, jak również rysowanie kreski. Pokażę taki bardzo dobry sposób na rysowanie kreski w łatwy sposób, bez stresu, czy to na sobie również, czy na klientce, ale tutaj jak oczywiście najbardziej się skupiam ku temu, aby pokazać, jak to wykonuję właśnie na klientce. Opowiem również o technikach i sposobie na to, jak stworzyć makijaż trwały, a przy tym, żeby była ta cera rozświetlona, taka promienna, zdrowa. Pokażę również super sposób na klejenie rzęs, kępek, żeby powiększyć to oko, podkreślić. No, wiele, wiele, wiele informacji będzie w tym szkoleniu zawarte. Jeśli braliście już wcześniej udział w moich jakichś szkoleniach, to na pewno wiecie, jak to wygląda. Takie szkolenie trwa około 3-4 godzin. Cena jest to 280 zł, gdzie to szkolenie odbywa się w formie webinaru, gdzie się spotykamy. Ja Wam wszystko opowiadam, pokazuję, jak dany makijaż właśnie wygląda, dlaczego robię tak, a nie inaczej. Bardzo szczegółowo wszystko opowiadam. I też później po tym webinarze otrzymujecie dostęp do nagrania właśnie z tego szkolenia, gdzie później możecie sobie to odtwarzać ile razy tylko chcecie. To jest bezterminowy dostęp. Oczywiście teraz mówię bardzo, bardzo ogólnie, więcej szczegółów, jeśli chodzi o to, co będzie przedstawione na tym szkoleniu, o czym będę opowiadać, macie w linku w opisie. Tam możecie się dowiedzieć bardzo, bardzo szczegółowo, jak to wszystko wygląda. A i szkolenie odbywa się 20 listopada, więc do 20 listopada jest czas, żeby się zapisać. To jest piątek, godzina 19. Zapraszam serdecznie, bo wiem, że warto i też właśnie widząc opinie poprzednich kursantek, naprawdę wiem, że warto wziąć udział w szkoleniu, bo wiele, wiele informacji, wiedzy możecie wyciągnąć, także ja się już żegnam i przechodzimy do głównej części tego filmu. Cześć, dziś pokażę Wam i też podzielę się swoją opinią, czy też spostrzeżeniami dotyczącymi kosmetyków marki Moonish. Ta marka jest dostępna w Kontigo, jest to marka kosmetyków naturalnych, która powstała przez markę, która tworzy, może inaczej, firmę, która tworzy markę Felicja. No i właśnie w drogerii Kontigo powstała marka Moonish, właśnie stworzona przez tę firmę. Więc pokażę Wam, jakie są kosmetyki, które ja akurat kupiłam właśnie w drogerii Kontigo i jak one się sprawują, co o nich myślę, bo już używam je wielokrotnie, więc już taką opinię swoją jakąś wyrobiłam. Także nie przedłużając, Mam tutaj, słuchajcie, podkład, mam puder sypki, mam pomadkę do ust, mam również paletkę cieni i też produktów do konturowania. Mam rozświetlacz sprasowany, rozświetlacz sypki, róż, bronzer, jak również kredkę do oczu. To nie są też wszystkie kosmetyki tej marki, bo są jeszcze dostępne cienie sypkie z tego co pamiętam, korektor w słoiczku na pewno, kredka do brwi, ale jakoś mnie te produkty nie przekonały, jakoś no nie, więc po prostu kupiłam to, co wpadło mi w oko, co mi się akurat spodobało, także nie przedłużając, zaczynam. Jeżeli chodzi właśnie o podkład, bo wiele osób pisało mi później wiadomości na Instagramie, bo pokazałam właśnie, że te kosmetyki kupiłam, że będę robiła test i mówiła właśnie o nich na kanale. I wiele osób pisało, że podkład marki Moonish jest w identycznym składzie jak podkład Felicja. I rzeczywiście jest to prawdą, sprawdziłam to i tak, zgadzam się z tym. I tak jak wcześniej wspomniałam, marka Moonish jest tego samego producenta, co marka Felicja, także to jest jedna firma, że tak powiem. Także jeśli chodzi o podkład, to faktycznie jest to samo, a ten podkład Moonish kosztuje 2 razy więcej, bo chyba 80 coś złotych, 82, 80 bez promocji, a ten podkład Felicja 40 bez promocji. A jeśli oglądacie mnie już dłuższy czas, to wiecie, że podkład Felicja uwielbiam, jest rewelacyjny, także no, możecie się domyślać, że ten podkład też lubię. Natomiast różnica jest na pewno w opakowaniu, dlatego że tutaj mamy akurat pompkę, a tutaj mamy taką szpatułkę do wyciągania sobie tego podkładu. Ja osobiście bardziej wolę tę pompkę. Konsystencja tak naprawdę taka sama tego podkładu i standardowo będę nakładać sobie gąbeczką. To jest akurat gąbeczka chyba z Boho Beauty, tak mi się wydaje. Więc jeśli chodzi o krycie, to ten podkład ma takie mocno średnie, bardzo, bardzo ładne. Równomiernie się rozprowadza. Wykończenie tego podkładu jest satynowe, bym powiedziała. Ogólnie producent opisuje, że jest to podkład, który ma nawilżać, wyrównywać właśnie koloryt, dobrze pamiętam. Ma wygładzać i regenerować skórę. I ma dawać też promienny wygląd. Także jeśli chodzi o mnie, to ja uważam, że on daje taki naturalny efekt wykończenia. Że nie jest ani zbyt rozświetlającym podkładem, ale też nie jest podkładem matującym. Teraz utrwalę sobie podkład pudrem sypkim i on ma w swoim składzie silikę, mikę, puder bambusowy, jak również krzemionkę, która sprawia, że ten puder właśnie daje taki efekt matowienia cery. I ma odcień beżowy, więc super. Jest jeszcze też odcień biały, czyli taki transparentny. Ja wolałam właśnie w lekko żółtym odcieniu, takim beżowym. Jeżeli chodzi o ten puder, bo oczywiście, tak jak wspomniałam, ja już go kilka razy używałam, jest ok, ale jeżeli chodzi o moje doświadczenia właśnie z takimi pudrami, czy to ryżowymi, czy bambusowymi, one niestety czasem lubią robić takie nierówne jakby plamy na twarzy, że w jednym miejscu bardziej się utrwala ten podkład, w innym nie. Na przykład jeśli ma się suche skórki, to bardzo mogą je podkreślać. Także no, znam lepsze pudry, po prostu sypkie, które ładniej na cerze wyglądają. Dają taki efekt bardziej wygładzenia tej skóry, miękki efekt, a tutaj czasem <clears throat> do gardła jeszcze mocno wchodzi. A takie pudry mam wrażenie, że psują trochę efekt podkładu, gdzie zaczynają robić jakieś plamy, zabiera na przykład taki ładny właśnie efekt, taki ładny efekt wygładzenia podkładu. Czy tutaj też widzę, że się zrobiły takie trochę bardziej czerwone plamy, których wcześniej nie było. Czyli robią się takie nierówności kolorystyczne, których wcześniej nie było, więc nie szczególnie. Zdecydowanie bardziej już wolę puder w kompakcie, na przykład marki Felicja, który właśnie takiego efektu nie robi, a bardziej stworzy efekt wygładzenia tej skóry, taki miękki efekt twarzy. Także no ja jakoś mam takie mieszane uczucia co do takich właśnie pudrów, ale na pewno plusem tego pudru jest fakt, że nie ma w sobie talku, także jest takie przyjemniejsze dla naszej skóry. Natomiast tak jak mówię, jakoś mnie takie pudry no niestety nie zachwyciły, nie zachwycają. Szukam dalej w takim razie. Odrobinę tego pudru nałożę sobie również pod oczy. Już nie dokładam go na pędzel, tylko delikatnie sobie te okolice pod oczami utrwalę. Właśnie tą resztką, która mogła mi zostać jeszcze na pędzlu. Bo ten puder jest dosyć mocno matujący, więc nie chcę, żeby tutaj pod oczami było zbyt, zbyt matowo. Tylko żeby troszkę ten korektor się utrwalił, bo on jest dosyć tłusty w swojej konsystencji, także on lubi migrować pod oczami. I słuchajcie, wezmę sobie jeszcze może troszkę bardziej puchaty pędzel. I jeszcze użyję tego pudru sypkiego, żeby utrwalić obszar powieki, żeby właśnie ten korektor trochę utrwalić. Co prawda, jeśli chodzi o tę paletkę, mam tutaj beżowy cień, tutaj jest na dole, ale on jest trochę zbyt jasny, także to będzie dla mnie za jasny na to, żeby zagruntować korektor. On bardzo ładnie z kolei mi rozjaśni tę powiekę, ale to zaraz Wam pokażę. Jeżeli chodzi o tę paletę, to wezmę sobie ten właśnie beżowy cień, nałożę go sobie na powiekę ruchomą.
Jeśli chodzi o jego krycie, jest takie ok. Jest, powiedziałabym, całkiem satysfakcjonujące. Nie jest tak, że nakładamy i tu nic się nie dzieje, tylko faktycznie to krycie możemy uzyskać. Tylko tak jak właśnie ja na przykład robię, to spokojnie się to przykleja. To już za bardzo się przykleiło. Że nakładam na wilgotny korektor. Więc to krycie i tak jest zawsze lepsze niż normalnie, bo ma lepszą przyczepność. Ale widzę, że właśnie jak teraz nałożyłam dosyć sporo w to jedno miejsce, to ten cień, mimo że tutaj w opakowaniu wydaje się być matowy, to tutaj widzę, że zaczyna się troszkę błyszczeć. Także ma też w sobie, przypuszczam, że minerały, które właśnie dają efekt takiego lekkiego rozświetlenia. Jest takie, powiedziałabym teraz, to wykończenie satynowe. Bo nie jest oczywiście to cień typowo błyszczący, ale też nie jest matowy. Jakoś wcześniej tego, przyznam, że na co dzień nie zauważyłam, może też nie nakładam aż tak dużo, tylko bardziej wewnętrznej części oka. Ale rzeczywiście jest ten efekt trochę teraz bardziej błyszczący. Użyję sobie jeszcze trochę, myślę, że tego brązu, takiego neutralnego. Jest jeszcze paletka bardziej w różach, z tego co pamiętam, ale jakoś ta bardziej do mnie przemówiła, po prostu wiedziałam, że jej na pewno będę częściej używać, jeżeli mi się spodoba. Także dlatego też po takie kolory sięgnęłam. Nie no, krycie jest naprawdę przyjemne. I to krycie ma takie, powiedziałabym, średnie. Oczywiście nie jest aż tak ten cień, zresztą widzicie, tak ciemny jak tutaj w opakowaniu, ale daje radę. Jestem ciekawa, czy w ciągu dnia nie będą się robiły plamy czasem od niego, czy będzie wszystko ok. No zobaczymy. Wezmę sobie teraz tego brązu, bronzera i nałożę sobie go tutaj na dolną powiekę, żeby trochę ocieplić ten makijaż. Ale ogólnie łatwo mi się pracuje z tymi cieniami, to na pewno, z pewnością naprawdę łatwo można z nimi pracować, łatwo się rozcierają, tak miękko. Ale też nie są takimi cieniami, które, wiecie, nakładamy i właściwie nic na oku nie ma. Nie, jak widzicie, krycie mają też fajne krycie, po prostu dosyć mocne. Widzę, że ten cień właśnie, ten chłodniejszy brąz również Lekko błyszczy się właśnie w taki sam sposób jak ten cień beżowy, czyli nie jest taki typowo matowy, płaski, tylko lekko przebija, ale tak jak wcześniej wspomniałam, pewnie to jest kwestia tego, że są to cienie stworzone z wymieszaniem minerałów, które naturalnie delikatnie się błyszczą, ale nadal wygląda to ładnie. Myślę, że użyję sobie kredki do narysowania sobie kreski. Jeszcze pewnie będę łączyć sobie z tym czarnym cieniem, bo ja tak lubię rysować kreski. Co prawda kredką rzadko to robię, ale tutaj akurat ją wypróbuję, więc jej jeszcze nie używałam do tego celu tak naprawdę. Więc zobaczymy. Nie wiem, czy nie będzie dla mnie trochę zbyt twarda właśnie do narysowania sobie jaskółki. Ale zobaczmy. To jest brązowa kredka i to jest odcień jakiś brąz. Jest też czarna do wyboru, ja właśnie chciałam brązową, bo jakoś częściej właśnie po takie brązowe sięgam. Ale myślę, że jeśli lubicie kredki, używać kredek właśnie czy na powieki, czy na linię wodną, to te są naprawdę, naprawdę w porządku. Ja tej kredki już używałam wcześniej na linię wodną oka. Całkiem dobrze się trzyma. Oczywiście nie trzyma się tak mocno jak na przykład, nie wiem, żelowe kredki czy żelowe eyelinery, ale jakby na moim oku spokojnie kilka godzin się to utrzymuje i bardzo ładny jest to odcień taki neutralny, bym powiedziała, bo nie jest ani tak bardzo, bardzo zimny, ale też nie jest zbyt ciepły. Tak jak wspomniałam, tę kredkę pogłębię sobie jeszcze tym czarnym cieniem. Ja bardzo często używam właśnie cieni do narysowania sobie kreski na co dzień, bo jest to szybkie, wygodne i ładnie wygląda. Nie mam problemu z tym, żeby cienie mi się odbijały, więc wszystko się dobrze trzyma. I widzę, że nałożony ten cień na kredkę ma bardzo dobrą pigmentację. Używałam już tego cienia wcześniej po prostu na cień, bez bazy, tak jak teraz mam na przykład kredkę, która oczywiście pogłębia tę intensywność i lepiej się po prostu ten cień przykleja. To muszę przyznać, że to krycie nie było aż tak intensywne jak teraz, a teraz jest naprawdę, naprawdę bardzo dobrze.
I teraz tak, jeżeli chodzi o konturowanie, to w tej palecie mam bronzer, róż i rozświetlacz. Mam też pojedynczy bronzer, więc myślę, że zrobię tak, że na jednej stronie twarzy użyję tego bronzera, a po drugiej stronie użyję tego, żebyście zobaczyli też różnicę, bo w odcieniach trochę się różnią. Ten bronzer z palety jest cieplejszy, ten jest chłodniejszy, no właśnie taki dosyć chłodny. Jeżeli chodzi o róże, też mam dwa, właśnie jest w tej paletce i też w pojedynczej sztuce. I ten róż jest troszkę chłodniejszy, bardziej powiedziałabym uniwersalny i dla blondynek, i dla szatynek. Ten jest znacznie cieplejszy, bardziej koralowy. A jeśli chodzi o rozświetlacze, mam trzy, więc nie wiem, jak to zrobię, bo w tej palecie właśnie jest rozświetlacz. Mam w formie sprasowanej właśnie drugi rozświetlacz i w formie sypkiej, który jest troszkę bardziej różowy. Znaczy właśnie ma taką, wiecie, poświatę różową. Natomiast te dwa są bardziej szampańskie, ten jest troszkę bardziej różowy, ten jest najcieplejszy. Jeżeli chodzi o ich konsystencję, te dwa sprasowane mają bardzo podobną konsystencję, lekko wilgotne, takie bardziej metaliczne wykończenie. Ten z kolei jest bardziej takim rozświetlaczem, jak ja to nazywam, bardziej eleganckim, czyli to rozświetlenie jest takie subtelniejsze. Oczywiście można budować tę intensywność, ale daje taki właśnie ładny, elegancki efekt nieprzerysowanego, nie takiego bardzo rzucającego się w oczy rozświetlenia. I no oczywiście ja bardzo lubię ten rozświetlacz, mimo to, że właśnie jest ten odcień dosyć różowy, to nie jest też zbyt, zbyt różowy, ale to dobra, to Wam jeszcze pokażę, bo już się rozgadałam niepotrzebnie teraz, a powiem Wam jeszcze w trakcie. Zrobię więc tak, że tego bronzera z paletki użyję sobie po tej stronie twarzy. On jest właśnie bardziej opalający, trochę się pyli, możecie zobaczyć. Ja zawsze sobie tak strzepuję jeszcze na dłoni i wprowadzam tak bardziej, wciskam w twarz i delikatnie rozcieram na boki. Jeżeli zrobiłabym tak, powiedzmy standardowo, czyli zaczęła po prostu tak trzeć po twarzy, mogłoby to sprawić, że ten bronzer nie rozprowadziłby się równomiernie. Ja zawsze lubię najpierw sobie tak troszkę wklepać i później sobie to porozcierać właśnie na boki. Wtedy ten bronzer rozprowadzi się faktycznie punktowo, równomiernie. Ale przyznam, że Bardzo, bardzo, bardzo go lubię i często teraz po niego sięgam, odkąd właśnie zaczęłam go używać, bo mimo że właśnie tutaj w opakowaniu, zobaczcie sobie, jest dosyć ciepły, to na twarzy, no teraz jeszcze jest intensywny, ale zaraz to rozetrę, to na twarzy nie wygląda aż tak ciepło. Jeżeli chodzi o mój odcień cery, jest neutralny, więc jeśli macie na przykład cieplejszą karnację, bardziej żółtą, zdecydowanie, zdecydowanie bardziej polecam ten niż właśnie ten chłodniejszy, bo ten będzie wyglądał na Was brudno. A ten bardzo ładnie podkreśli policzek, a nie będzie to zbyt takie właśnie brudne, szare. Także on wcale nie jest taki bardzo, bardzo ciepły, nie wiem, na pewno nie jest czerwony, on jest właśnie taki ładnym brązem opalającym, ale też przy tym nie jest zbyt, zbyt ciepły, zbyt słoneczny, więc spokojnie może służyć jako właśnie takie podkreślenie policzka niż tylko opalenie twarzy. Ale bardzo ładnie ożywia właśnie cerę. Ale też dla właśnie chłodniejszych czy neutralnych cer też jak najbardziej. Ja właśnie bardzo, bardzo lubię ten odcień, bo on dodatkowo ożywia tę cerę. Nie jest taki właśnie smutny, że tak powiem. Także ja bardzo, bardzo lubię, bardzo, bardzo lubię ten bronzer i to jest taki mój faworyt, a jeżeli chodzi o te produkty właśnie z Moonish. I po drugiej stronie użyję sobie właśnie tego chłodniejszego. To jest odcień Neutral Contour. Więc tak. Biorę sobie na czysty pędzelek. Też zdejmuję nadmiar, bo on tak samo się sypie jak ten właśnie z paletki. I nakładam na drugą stronę twarzy. Dla mnie właśnie ten jest już troszkę zbyt chłodny. Też czasem lubię sobie łączyć te dwa bronzery, czyli na przykład tym chłodniejszym trochę bardziej wykonturować tę twarz, jeżeli taki chcę efekt uzyskać. I później tym cieplejszym trochę jeszcze ożywić no właśnie tę cerę. Oczywiście ten też nie jest jakoś bardzo, bardzo zimny, ale to jak mówię, jeżeli chodzi o cieplejsze karnacje, to jeżeli użyłybyście takiego chłodnego brązu, to no mogłoby to nie wyglądać aż tak ładnie. Idziemy dalej, teraz róż. Tutaj znów róż z paletki cieplejszy. Nałożę sobie tutaj na policzek. One są mocno napigmentowane, więc im bardziej puchaty pędzel większy, tym lepiej, żeby nie zrobić sobie krzywdy. One są dosyć matowe w swojej konsystencji. Wolałabym, żeby były trochę bardziej satynowe, ale no okej. Obracam na drugą stronę i nałożę sobie ten róż troszkę chłodniejszy. To jest odcień Coral.
Więc możecie zobaczyć, że faktycznie krycie jest i to konkretne. Ja i tak staram się właśnie mało tego nałożyć, bo nie lubię mieć zbyt dużo różu. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, tak jak wspomniałam, mam 3. I teraz tak. Chcę na pewno pokazać Wam ten sypki, bo jestem nim zakochana, jest rewelacyjny. Chętnie wzięłabym taki w odcieniu szampańskim. Pokażę Wam, jest takie siteczko otwierane i sobie wysypam tutaj na wieczko ten rozświetlacz. I zobaczcie, on jest taki złoto-różowy, widzicie? Jest taka piękna, równomierna tafla. No, wygląda po prostu obłędnie, patrzcie. I nałożę sobie tutaj po tej stronie. Mogłam w sumie tutaj ten rozświetlacz z paletki nałożyć. Trudno. Już tak musi być. W tym świetle widzę, że ten rozświetlacz jest bardzo, bardzo różowy, gdzie w świetle dziennym on jest taki właśnie subtelno-różowy, wpadający w lekko złote tony. Ale właśnie ta konsystencja bardzo, bardzo mi odpowiada. Jest podobna do konsystencji rozświetlacza z Annabelle Minerals, który bardzo lubię. Tylko że właśnie tamten mam w odcieniu złotym. I kolejny rozświetlacz, wezmę drugi sobie pędzelek i rozświetlacz wezmę, właśnie nie wiem, czy ten pojedynczy, czy ten z paletki. Ten wpada bardziej różowe tony, widzicie różnicę? Więc może wezmę ten z paletki i Wam pokażę. Jego trochę bardziej trzeba wetrzeć w skórę, bo właśnie jest troszkę bardziej metaliczny, odrobinę bardziej wilgotny niż ten na przykład sypki. Ja go jeszcze lubię zawsze wetrzeć palcem, żeby to się ładnie ze skórą połączyło, żeby nie było takich odcięć, bo przy takich metalicznych rozświetlaczach bardzo łatwo takie nieestetyczne odcięcia, granice między rozświetlaczem, różem i w ogóle skórą. Wezmę sobie teraz tego pojedynczego. Ten pojedynczy rozświetlacz to jest odcień Champagne i nałożę sobie tutaj na nos. No i tak naprawdę zostało mi tylko usta. Mam tutaj pomadkę w sztyfcie, jest to pomadka Velvet Mood Lipstick Ruby Pink. I to jest taki, powiedziałabym też neutralny róż, który będzie pasował i szatynkom, i też blondynkom, bo to jest taki właśnie lekko ciepły róż. Jeżeli chodzi o wykończenie tej pomadki, jest satynowe, bym powiedziała, kremowe może, o, może tak lepiej.
Ale krycie ma naprawdę bardzo dobre. Nie ma jakiegoś konkretnego zapachu czy smaku, więc jeśli Wam to przeszkadza, to na pewno będzie dla Was to dużym plusem. Makijaż skończony i co mogę powiedzieć na temat tych kosmetyków tej marki? Używam już jej, tak jak wcześniej wspomniałam, już kilkakrotnie, więc to nie jest moje pierwsze wrażenie. To muszę przyznać, że bardzo, bardzo lubię tę paletę. Jestem zadowolona, że ją właśnie kupiłam. To jest odcień Universal tej palety, bo tak jak wcześniej wspomniałam, też jest właśnie w odcieniach różu, fioletu, coś w tym stylu. Bardzo lubię ten bronzer, właśnie jestem zachwycona jakością tych bronzerów, bardzo dobrze mi się z nimi pracuje. Róż też jest w porządku, natomiast jeżeli chodzi o odcień, bardziej podoba mi się ten koral właśnie w wersji pojedynczej i jedynie co bym chciała, to to, żeby te róże były trochę bardziej satynowe, bardziej troszkę błyszczące, żeby tak jeszcze ładniej ożywić tę cerę, ale to już tak jakby to są tylko moje indywidualne preferencje, bo jeżeli chodzi o jakość, jak najbardziej na tak. Rozświetlacz, bardzo ładny odcień, natomiast wiem, że na pewno wielu osobom się spodoba konsystencja tego rozświetlacza. Ja wolę trochę bardziej miękki efekt, troszkę bardziej naturalny, jeżeli chodzi o makijaż na co dzień. I bardziej właśnie ta konsystencja wersji sypkiej sprawdza mi się znacznie lepiej. Po prostu lepiej mi się z nią pracuje, lepiej się czuję po prostu i tak dalej. Natomiast, tak jak mówię, jak najbardziej rozświetlacz jest super warty uwagi, naprawdę dobrej jakości. Cienie też mnie bardzo pozytywnie zaskoczyły. Dobrze mi się z nimi pracuje, jedynie czego nie lubię w takich cieniach, to fakt, że one są troszkę bardziej błyszczące niż takie typowo płasko-matowe, co ja bardzo lubię. Porównałabym wykończenie tych cieni do cieni z palet Makeup Revolution. Na pewno znacie czekoladki, czyli krycie jest bardzo dobre, bardzo łatwo się rozprowadza, a często właśnie jest taki delikatne, satynowe wykończenie, więc to jest coś takiego. Ale jak najbardziej na plus, także jeżeli chodzi o tę paletkę, bardzo na tak, warta uwagi. Jeżeli chodzi o podkład, no to ja już go znam, bo wiele razy polecałam ten podkład Felicja. Bardzo dobry podkład, świetnie, świetnie ta cera wygląda, jest dobre krycie, dobrze się trzyma jak najbardziej, więc tak, ten podkład też, ale tak jak mówię, jeżeli chcecie, to po prostu kupcie sobie tę tańszą wersję i to będzie ok. Jeżeli chodzi o puder, nie zachwyca, tak jak wcześniej wspomniałam, u mnie niestety te pudry czasem lubią robić plamy. No jakoś nie, po prostu ten skład nie przemawia do mnie, ale jeżeli chodzi o odcień i to, jak utrwala makijaż, jak najbardziej jest to puder, który faktycznie matuje tę skórę, dzięki czemu makijaż trzyma się znacznie dłużej.
Także to jak najbardziej na plus. I też fajne opakowanie tekturowe, także to jest to. Pomadka jest taka, no okej, pomadka, typowa pomadka kremowa. Krycie ma dobre, ale jeżeli chodzi o trwałość, bo to chciałam wspomnieć, ma takie też standardowe, czyli te 2-3 godziny, bo oczywiście gdy pijemy czy jemy, to ona się zmywa. Wystarczy później tylko poprawić. Odcień bardzo ładny, tak jak mówię, bardzo uniwersalny, jeżeli chodzi o dobranie do danej karnacji urody. Także ode mnie, słuchajcie, byłoby to na tyle. Dajcie znać, czy używacie któregoś z tych kosmetyków, może takiego, którego ja akurat nie pokazałam, bo go nie kupiłam, a Wy go macie, na przykład może ten korektor w słoiczku. Jestem ciekawa, jakie są Wasze doświadczenia z nim związane. Mam nadzieję, że pomogłam tym filmem. Żegnam się z Wami i do zobaczenia. Cześć!